Zapamiętaj mnie. Zapamiętaj. Zapamiętaj mnie.
Kiedy pamięć jest zamknięta na klucz, wyważanie nic nie pomoże.
Na tym świecie nie ma rzeczy niemożliwych. Wszystko może się wydarzyć.
Każdego demona, który sieje chaos w ludzkim świecie, trzeba odesłać, skąd przyszedł. Eloima Esaim. Eloima Esaim. Przyzywam cię do tego świata. A powiedz mi, jak właściwie ludzkość rozumie to szczęście?
Szczęście, którego szukasz, to twoja niezaspokojona żądza. Jej zapach przyciąga demony.
Słodkie jak miód serca Akumy Kuna teraz należy do mnie!
Żegnaj, Mefisto Trzeci.
Strofaja, zostaw go!
Przybyłem cię ocalić.
Akuma Kunie! Mefisto!